Oblicz pierwiastek trzeciego stopnia z jednej sto dwudziestej piątej, to jest jedna piąta razy pierwiastek trzeciego stopnia z sześćdziesiąt cztery, to jest cztery, minus pierwiastek z dwustu dwudziestu pięciu to jest piętnaście przez pierwiastek ze stu, czyli dziesięć. To się równa, to się równa jedna piąta razy cztery, to jest pięć o, czwartych, daj, cztery piąte chciałam napisać, minus piętnaście dziesiątych. Sprowadzamy do wspólnego mianownika, czyli cztery razy dwa, pięć razy dwa, minus piętnaście dziesiątych, to się równa, to się równa osiem dziesiątych minus piętnaście dziesiątych, otrzymujemy minus siedem dziesiątych. To jest ten wynik. Dzięki za Twoją uwagę i zapraszam do opisu. Tam jest więcej na temat pierwiastków, więcej na temat ułamków i już dzięki. Hej!